Krótki filmik o tym, jak grupa energetyczna spod skrzydeł wielkiego ptaka z wybrzeża zabiera to, co nie swoje. Wyprodukowaną energię przez prosumentów zabiera jako własną. No to są faktury, które z kilku miesięcy, gdzie energia, która była wyprodukowana i sprzedana firmie, nie została wykorzystana do końca. Z subkonta, została na subkoncie i z tego powodu firma stwierdziła, że skoro tak jest za długo, powyżej jednego roku, to trzeba zabrać 20% z tego. Tutaj widać na samym dole opis. I takie są trzy faktury. Tutaj widać, jaka był depozyt, a później po zabraniu depozyt zmalał. Pokazuję trzy poszczególne trzy. Tu jest różnica nieduża. Tutaj na przykład jest 2930, 2320, 2321. I jest nierozliczony depozyt powyżej 12 miesięcy. 20% zabranej kwoty. To jest trzecia taka faktura. Jest czwarta taka faktura i piąta. Tak. Tak, <clears throat> jest takie pięć faktur. Na szczęście dzięki temu, że mamy odpowiednią moc na panelach i odpowiednią moc, znaczy odpowiedni magazyn energii, to nas nie oskubali. Firma zmusiła nas do tego, w sumie zmusiła. No, dzięki firmie energetycznej postanowiliśmy, no, że kupimy autko elektryczne, które ma dodatkowy magazyn energii, prawie 80 kW. Dlaczego mam oddawać te pieniążki dlaczego mają mi zabierać pieniążki, za których nie zarobili, tylko za które moje panele wyprodukowały prąd, a firma je zabiera tylko dlatego, że ich nie wykorzystałem w ciągu roku. Mimo że człowiek tam nawet nie oszczędzał i dobrze, bo nie oszczędzał tylko dlatego, bo prawdopodobnie było wiadomo, co będzie. Jeżeli w depozycie zostaną jakieś pieniądze po roku, w roku rozliczeniowym, to te pieniążki albo przepadną, albo zabiorą jakiś procent, no to zabrali 20%. No i teraz trzeba po prostu zrobić tak, żeby nic nie zostało w depozycie, tylko wszystko wykorzystać.
W sumie to może i nawet dobrze, bo wykorzysta się te pieniążki na ładowanie auta. Nie będzie potrzeba myśleć, że jakiś depozyt został i to przepadnie, albo zostanie zabrane jakieś 20% jakiegoś tam tego, że ten depozyt został przechowany. Ale w sumie podejrzewam, że takich ludzi będzie coraz więcej, bo po rozliczeniu po 17 miesiącach wyszło, że gdybym normalnie nie miał magazynu energii, to zapłaciłbym rachunek dwa razy większy za prąd, a tak zapłaciłem dużo mniejszy, bo dużo poszło z magazynu energii, dużo się korzystało, bardzo dużo, cały czas się korzysta. I teraz jeszcze autko elektryczne, które też praktycznie działa jako magazyn, bo nie muszę oddawać tej energii za psie pieniądze, a w sumie wychodzi na to, że wyoddawaliśmy tą energię za 20, między 21 a 28 groszy do systemu, a kupujemy ją bez żadnego VAT-u, bez niczego, a musimy kupić energię od firmy z wszystkimi opłatami mocowymi, dziennymi, nocnymi, przesyłami, nie wiadomo czym jeszcze, to daje drugie tyle, co drugie tyle, no i ta koszt jest tam w granicach 50 groszy, o 50 groszy w nocy, 80 w dzień, a plus wszystkie opłaty. No to teraz w sumie będzie najlepiej, jak nic nie zostanie w tym depozycie, wykorzystać wszystko i zdecydowanie wolę dopłacić, wziąć sobie energię w nocy, czy w te, niż dopłacać, niż tracić pieniążki, bo w sumie wyszło na to, że około 2000 zostało zabranych z tych pieniążków depozytowych przez firmę energetyczną spod skrzydeł Wielkiego Ptaka z Gdańska.